Jako że nie wszystkie osoby z poprzedniego rozdania na skiny do Barleya się do mnie zgłosiły, to mam jeszcze dwa takie skinki do rozdania dla was. Jeśli to ty chcesz zgarnąć ode mnie tego pięknego skinka za darmo, to wystarczy, że zostawisz łapę w górę pod tym odcinkiem. Oprócz tego polecam też subskrybować mój kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, to jest bardzo ważne. Kolejna równie ważna rzecz to mieć wpisany kodzik Torii w sklepie Brawl Stars, bez tego nie da rady. I gdy już to wszystko robicie, wystarczy napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony skin do Barleya, nie licząc właśnie tego, którego wam rozdaję. A wyniki będą w kolejnym odcinku na tym kanale, lecz my przechodzimy sobie do dzisiejszego odcinka i zaczynamy go od kupienia buntownika Mortisa. Uwielbiam, jak skiny za błyskotki są na przecenie, wtedy po prostu nie mogę się oprzeć i muszę je kupować, więc kolekcja moich skinów po raz kolejny powiększona. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardzo ważnym tematem. Widzowie, musicie zrobić to dzisiaj, macie ostatni dzień, żeby nie stracić aż 160 torów w Brawl Stars. Tak dobrze słyszycie, nie wymyślam sobie tego. Będzie można zdobyć totalnie za darmo już na dniach 160 torów, ale trzeba zrobić jedną ważną rzecz. Jeśli jej dzisiaj nie zrobicie, no to przepadnie wam szansa i nie będziecie mogli ich zgarnąć. A są one totalnie darmowe, no i za nie można mieć naprawdę fajne nagrody, więc wysłuchajcie ten odcinek od początku do końca, żeby wszystko wiedzieć. Nie przewijajcie go, żebyście się nie pomylili. Jednak filmik ten zaczniemy od znalezienia bardzo dziwnego konta, które muszę wam pokazać. Ja jak je zobaczyłem, to nie dowierzyłem, że ono serio istnieje. A więc uwaga, taki klanik, Jeans Land, wchodzimy sobie w niego, zjeżdżamy na sam dół i tu jest ziomek o niku Brad Dev. No i tu już coś mi nie pasuje. Chłop ma 0 pucharków, 0 winów 3 na 3, 0 prestiży, 0 wszystkiego, a zobaczcie, kogo ma odblokowanego. No jednego z najdroższych skinów w grze, jakim jest właśnie ten skin do Franka. O co tutaj biega? Słyszałem, że jest pewien sposób, jak tego skinka zgarnąć za darmo i jutro nagram wam też o tym odcinek, więc wyczekujcie i tym bardziej subskrybujcie moje dwa kanały, Torii i Torii 2, bo jutro będzie na kanale Torii 2 odcinek. Ja jestem w szoku, że to serio istnieje i że to serio ma miejsce, no ale chyba nie chcę wam się wierzyć, że nagle ktoś tak o na zerowym koncie, gdzie nic nie ma, ogarnąłby sobie tego skinka. Przecież to by było nawet nieopłacalne, bo na niego trzeba było normalnie bardzo dużo wydać, więc może rzeczywiście ten darmowy sposób na tego skina działa. Powiem wam trochę więcej o nim jutro. Następnie wchodzimy sobie na pewien sklep, jakim jest Diramix. Diramix to coś takiego jak u nas na przykład Smyk, czyli taki sklep z zabawkami, tylko że we Włoszech i w Hiszpanii. I na ten sklep oficjalnie wleciały nowe zabawki we współpracy z Brawl Stars. One są oryginalne, to nie jest żaden fake i tak dalej, serio te zabawki istnieją i ja jak to zobaczyłem, to zakochałem się w tym. Patrzcie, mamy tutaj takie rozciągliwe gniotki, trochę takie squishy, ale z Brawl Stars. Jest Colt, jest Shelka, jest też Leon, jest też El Primo, jest też Frank. Oprócz tego, moi drodzy, mamy Pana P, mamy Spike'a, mamy też Bo i mamy Nitę i mamy Bulla. Dobra, to będzie ciężkie, ale jak wbijecie 3000 łapek w górę pod tym odcinkiem, to kupuję którąś z tych figurek. Napiszcie w komentarzu, którą i ja ją kupię i przetestuję. Zrobimy opening na odcinku albo na shortcie, no najbardziej oczywiście chciałbym Spike'a, co nie?
Ale Spike tu jest najrzadszy ewidentnie. No i zobaczcie, jak to wygląda ogólnie na żywo, bo jest specjalny filmik z tego. O, tak to wygląda, na takiej reklamie macie pokazane. Zwróćcie uwagę, i mega kozackie są takie figurki. W Polsce są już takie z małpami i tym podobne, z jakimiś gorylami, to tam widziałem w smykach, ale takich Brawl Starsowych w Polsce jeszcze nie mamy. Mam nadzieję, że one też za niedługo do nas wlecą, bo są serio giga, giga fajne i na pewno któregoś z nich będę chciał zakupić. Z tego co widziałem, to chyba nie są one takie drogie, bo w przeliczaniu na polskie pieniądze wychodzi to około 40 zł za taką figurkę. Wiadomo, no na razie ciężko jest prowadzić z zagranicy, ale jak już będą, no to myślę, że gdzieś tyle będą kosztować, maks pewnie 50 zł za jedną. Nie są one może jakieś duże, aczkolwiek no na pewno jest to fajna pamiątka dla każdego tutaj gracza i fana Brawl Stars. A wy oglądajcie odcinek do końca, bo najciekawsze newsy dopiero przed nami, więc nie przewijajcie, naprawdę będzie warto. Wbijamy sobie teraz na oficjalnego XA twórców Brawl Stars i oni wczoraj, jak wiecie, wrzucili specjalną grafikę, na której w głównej roli jest właśnie ten oto skinek do Poco hiper niebieski. Ale dlaczego wam pokazuję tą grafikę w ogóle? Prosta sprawa, widzowie, mamy znowu ukrytego Spike'a. <laughs> Nie mogło się odbyć, że wbija jakaś grafika na Xa, a na niej nie byłoby ukrytego Spajeczka. Nawet tutaj za głośnikami się schował taki Spike i obserwuje wszystko z boku. Oprócz tego na tej grafice mamy też kilka innych ciekawych rzeczy, jak na przykład jakieś specjalne plakaty, tylko ja nie jestem w stanie doczytać, co tam pisze. Jak ktoś z was jakoś lepiej może to widzi, to please dajcie znać w komentarzu, bo może te karteczki coś akurat ukrywają. Tutaj też coś mamy, widzicie? To jest jakby jakaś czaszka z koroną, pewnie jakaś reklama tego skina do Poco mi się wydaje, może on jakiś koncert gra i dlatego są takie plakaty, ciężko powiedzieć, ale tak to właśnie tutaj wygląda na tej grafice. Zanim przejdziemy do kolejnych newsów, chciałem tylko wam szybko przypomnieć, że każdy, kto zamówi coś na moim sklepie, właśnie jakąś bluzę, koszulkę, czy plecak, czy spodenki, co tylko chcecie, no to dostajecie w zamian darmowe zdjęcie z autografem, które wrzucamy do waszej paczki. Link do naszego sklepu jest w opisie, polecam, bo naprawdę fajne są tam ciuszki. Teraz pokażę wam mocnego buga związanego z siatkówką, czyli z takim trybem, który w ostatnich dniach się pojawiał. No dzisiaj już mamy koszykówkę, więc nie mam wam jak tego sam przetestować w grze, aczkolwiek mamy to na screenach. No zresztą sami zwróćcie uwagę, tutaj jest ten tryb siatkówki i przy nim nie ma tego modyfikatora Subway, czyli specjalne moce Subway były na przykład na hokeju, były na nokaucie, ale tutaj na Volley Brawlu nie mieliśmy właśnie tych ulepszeń. Ale i tak jak wbijało się na ten tryb, no to te ulepszenia działały. Normalnie się grało i tam pokazywało, że te ulepszenia są, mimo że w lobby pokazywało, że to nie jest tryb na ulepszenia dzisiaj. Więc o co tutaj chodzi? Jest to naprawdę spory bug i tych bugów pojawia się trochę więcej w ostatnim czasie w Brawlu niestety. Napiszcie w komentarzu, czy tak mieliście, no nawet nie zawsze trzeba patrzeć na te modyfikatory, czy są, czy nie, bo jak widzicie, zdarza się, że nawet na różnych mapkach, mimo że pokazuje, że są włączone, to one są włączone. Sprawdzę teraz specjalnie dla was na zadymie pod koszem, czy tutaj dalej ten bug będzie, nie? Wiecie, może ten bug dotyczy tylko i wyłącznie siatkówki, ale zobaczmy sobie, gierka mi się odpala i jestem aż sam strasznie ciekawy, jak to będzie wyglądało.
3 sekundy do startu, dawaj, dawaj, pokaż, czy ten bug dalej jest. Nie, no tutaj to jest wyłączone, działa prawidłowo, tak jak powinno, więc może już to po prostu twórcy naprawili, to mnie cieszy. Ale tamten bug to nic takiego w porównaniu z tym. Patrzcie, pewien ziomeczek bierze sobie barierki i bierze Larry'ego i Loriego. No i gdy wchodzi się do gry, gdy właśnie mamy włączony ten modyfikator przy Larrym i Lorim, czyli barierki, którymi możemy zaklinować naszego przeciwnika, no i gierka nam się odpali na dowolnie jakim trybie, tylko musi być włączony ten modyfikator, to patrzcie, rzuca i normalnie się nie pokazuje, jakby zniknął. Po prostu ten modyfikator nie działa przy Larrym i Lorim. I tak było jeszcze 2 dni temu, więc sprawdzimy to sobie teraz, czy dalej tak jest, czy twórcy już to naprawili. Biorę sobie Larry'ego, biorę sobie oczywiście tutaj barierki, żeby nie było. No i zagramy sobie na zadymce, bo akurat tutaj, jak widzicie, są te modyfikatory włączone. Więc gierka startuje, nie robię żadnych cięć, żeby nie było, że tutaj coś jest ustawione. Po prostu wyczekujemy, aż ta gierka się rozpocznie i zobaczymy, czy twórcy naprawili tego buga, czy nie. Akurat fajnie, bo sypnęło mi boty w drużynie przeciwnej, więc chociaż będzie easy win, ale zobaczmy. Mam tutaj ten modyfikator włączony, rzucam go i zmarnowany jest, ty! Normalnie pokazuję, że go użyłem, a nigdzie nie pojawiły się barierki. Nie gadajcie, że dalej to jest nienaprawione. O kurde, i to jest ogromny bug związany z Larrym i Lorim. No bo pomyślcie sobie, odpalacie gierkę i chcecie po prostu grać tą postacią, a jesteście osłabieni przez to, bo niby wam pokazuje, że macie tą moc, a ona w ogóle nie działa. Zaraz użyjemy jeszcze raz, żeby nie było. O, teraz na przykład tego Edgara chcę tutaj i nie, nie ma, widzicie? Czymś rzuciłem, ale w ogóle te barierki się nie pojawiły. O co chodzi? Dobra. Niestety ten bug dalej niestety jest nienaprawiony i szczerze dziwne. Chyba że jeszcze raz spróbuję, ostatni raz nie, znowu nie działa, nie ma szans. Kolejny newsik, który trzeba omówić, dotyczy Rico, a dokładniej skina kurczaka Rico, ale nie tego tutaj, tylko jego innej wersji. Ostatnio jak wyciekł cały nowy update, zanim jeszcze był Brawl Talk, no to pojawił się też taki oto skin do Rico, który ewidentnie patrząc po twarzy, no jest kurczakiem. Patrzcie na jego oczy, patrzcie na jego nosek, w sensie dziób bardziej, ale jeszcze ma kwiatki w środku. No całkiem ciekawy i śmieszny skin zarazem. I pytacie się, dlaczego ten skin jeszcze nie wszedł do gry, dlaczego twórcy go nie pokazywali na Brawl Talku i tym podobne. Może nie każdy to wyłapał, ale jak pokazywałem wam po raz pierwszy tego skina, to podkreślałem, że jest to skinek, który nie wejdzie do naszego Brawla, tylko skinek, który wejdzie jedynie do chińskiego Brawl Stars, co widać po tym, że tutaj na grafice mamy specjalną rzadkość skinów, której w naszym Brawlu nie ma. Ona jest tylko i wyłącznie w chińskim BS-ie, więc no po prostu ten skinek wbił tam do nich, do gry. Bardzo ciekawy skin, w sumie mógłby do nas też wlecieć, byłoby fajnie, ale niestety to jest typowo chiński skin, nie nasz. No i przejdźmy do tytułowego tematu tego odcinka. Drodzy widzowie, Mega Pociąg, czyli specjalny event związany z klanem. Rozpoczyna się już za 23 godziny, jak nagrywam ten odcinek, bo jak oglądacie, to zostało już wam jeszcze mniej czasu. Event ten startuje dokładnie jutro o godzinie 10:00. Do tego momentu macie czas, żeby znaleźć jakiś ogarnięty klan. To jest strasznie, ale to strasznie ważne. Jeśli nie znajdziecie dobrego klanu, to nie będziecie mogli odebrać wszystkich nagród. A nagrody, które będą do zdobycia, to aż 160 torów, które naprawdę może wam bardzo dużo dać. Na przykład ja jakbym teraz dostał 160 torów, no to myślę, że miałbym, patrzcie, tyle nagród, dalej lecę, to wszystko byłoby moje.
No gdzieś dotąd mniej więcej, nie? Tyle nagród bym dostał za sam ten event, za to, że będę w dobrym klanie, bo jak będziecie w jakimś słabym klanie, nawet jak wy będziecie dobrze grali w tym evencie Mega Pociągu, no to i tak wam to nic nie da i nie dostaniecie jakichś super nagród. I pewnie nawet nie uda wam się odblokować Leona Graficiarza, czyli skinka, który jest główną nagrodą właśnie w tym evencie. Okej, nie jest to jakiś giga super skinek, nie jest to rzadki skinek, nie jest to też skinek, który byłby jakiejś wysokiej rzadkości, ale chyba sami przyznacie, że warto go mieć do kolekcji, mimo że no większość osób go zdobędzie pewnie w tym evencie klubowym. No ale żeby go zdobyć, trzeba mieć dobry klub, bo możecie sobie myśleć, widzowie, że wiecie, to jest jakiś słaby skin, to łatwo go będzie zdobyć. Okej, on będzie łatwy do zdobycia, ale wtedy, gdy będziecie w dobrym klanie. Jeśli nie, no to będziecie mieli bardzo ciężko, żeby go dostać. A ten skinek to tylko jedna z nagród, co prawda najlepsza, najmocniejsza, która jest tam na samym końcu, aczkolwiek nie jedyna. Ponieważ w evencie Mega Pociąg w klubie będziemy mieli do zgarnięcia aż 160 torów, tak jak wam mówiłem, a to jest bardzo dużo, naprawdę. Za 160 torów to o, można sobie życie ustawić. <laughs> A tak generalnie to jeśli chodzi o ten Mega Pociąg, który startuje jutro, pamiętajcie o tym, żeby zagrać w tym wydarzeniu i codziennie odbierać 4 bilety. Dziennie możecie 4 razy grać właśnie w tym Mega Pociągu przez tydzień. Daje wam to około 28-30 biletów. Im więcej z tych biletów wygracie, tym więcej pójdzie do puli klanu, które tutaj są i im wasz klan zbierze więcej zwycięstw, tym właśnie szybciej i lepiej będzie mógł odebrać sobie nagrody. Mogą być one mocniejsze, nie? Więc korzystajcie z tego, dołączajcie do dobrego klanu. I nagrywam ten odcinek dlatego, bo wiem, że wielu z was dobrego klanu nie ma. Jeśli szukacie jakiegoś dobrego klubu, no niestety tutaj do mojego już nie ma wolnych miejsc aktualnie, bo jesteśmy gotowi przed tym eventem i zaraz będziemy z nim startować i myślę, że bez problemu sobie wbijemy tutaj najwyższe nagrody. Ale jeśli szukacie dobrego klubu, to piszcie w komentarzu. Kto nie ma klubu, niech napisze i niech w komentarzu zgłaszają się też osoby, które mają klan i na przykład brakuje tam jednej czy dwóch osób i po prostu zapraszają te osoby. Piszcie, ile macie pucharków, na pewno ktoś tam pewnie się do was odezwie z komentarzy i będziecie mogli do niego dołączyć. Musimy sobie nawzajem pomagać, widzowie, więc liczę, że dzięki temu odcinkowi wiele osób z was zgarnie po prostu sobie jakiś dobry klan, dołączy do niego i przez to będziecie mogli fajnie zagrać w tym evencie i odebrać wszystkie nagrody. Dołączajcie do klanów, które mają 28 czy tam 29 członków na 30. Nie dołączajcie do takich, gdzie jest na przykład 10 czy 5 osób, no bo wtedy to nic raczej nie wygracie. Ważne jest to, żeby klan właśnie był pełny na start tego eventu, no i musicie to zrobić, zanim ten event wystartuje, żeby mieć pewność, że te wszystkie nagrody dostaniecie, żeby być od początku tego eventu, więc zostało wam naprawdę mało czasu, śpieszcie się. Ale to jeszcze nie koniec tego odcinka, wbijamy teraz do ziomka, który nazywa się Eclair Bleu. I ja jak to zobaczyłem, to byłem w szoku. Patrzcie, jak wyglądała ikonka gracza, w sensie ikonka po prostu zadymiarza, jakim był El Primo od 2017 do 2019 roku. Czajcie, że taką kiedyś miał ikonkę, później oczywiście ona się zmieniła na takową, no i tutaj już jest taka jak dziś, co nie? Ale jednak ta zmiana jest naprawdę spora. A to nie koniec, mamy też starą ikonkę Barleya. Czy spodziewaliście się, że Barley tak by kiedyś wyglądał na ikonce? No jest to zupełnie inny wygląd niż ten dzisiejszy. Dzisiejsza wygląda trochę lepiej. Mamy też Poco w starej wersji, jego akurat myślę, że możecie kojarzyć. Te kolorki w ogóle były takie wyblakłe. Zobaczcie, jak wygląda teraz kozacko. Ale to nie koniec. Mamy Dynamike'a i on to już w ogóle siebie nie przypominał. Widzowie, co to jest? Ja się pytam, powiedzielibyście, że to Dynamike? No tutaj mamy już tego dzisiejszego Dynamike'a. I na koniec jeszcze Jessie, która wiele razy zmieniała swoją ikonkę. Na początku była taka, też zupełnie inna niż dzisiaj. Później przechodzimy do takiej, no i dzisiaj, w dniu dzisiejszym mamy właśnie takową. A na koniec tego odcineczka na chwilkę zmieniamy gierę. Wbijamy do Subway Surfa, bo to jest ten update Brawl Starsowy, jak wiecie. I chciałem wam pokazać, ile mi jeszcze brakuje, żebym odblokował jakiegoś skina z Brawl Stars w Subway Surfie. Jeśli chodzi o Dynamike'a, tutaj niestety troszkę mi brakuje, bo żeby go dostać, to muszę jeszcze dużo, dużo więcej powbijać i poprawić mój rekord Subway Surfowski, ale myślę, że postaram się go zdobyć. Oprócz tego mamy tutaj El Primo. Ja ogólnie teraz dużo gram w Subwaya, bo chcę ich poodblokowywać, te skinki Brawl Starsowe. El Primo jest za 30 level, ja mam tutaj aktualnie 7, więc też będę musiał trochę to podbić, ale myślę, że dam radę. Mamy Piperę, którą to możemy odblokować właśnie tutaj, grając ten specjalny nowy tryb. Ona jest na samym końcu, zobaczcie, za 1600 punkcików, więc ją myślę, że spokojnie mogę zdobyć. I to samo tyczy się Max, trzeba mieć 60 tysięcy tych coinsów. Ja mam aktualnie chyba koło tam 13 tysięcy, więc też jest to wbicia. Trochę już sobie pykałem, ale jeszcze nie jakoś dużo, na pewno na dniach też wam odpalę live'ika specjalnego z Subway Surfa, więc wyczekujcie. A dzisiaj też live'ik będzie wieczorkiem, ale oczywiście z Brawla. Do zobaczonka wszystkim, piona!